Co by tu teraz zrobić? Jest już dość późno. Nie pójdę do cioci, bo ona pewnie zadzwoni do moich rodziców i będę musiała wrócić. A ja nie chcę wracać, bo tu jest fajnie. To poszukam sobie czegoś. Słyszałam, że tu jest coś. Musimy sobie trochę pójść, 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 pójść. I tam coś będzie. Siema. Dzień dobry, dziecko. Gdzie twoi rodzice? Co by tu wymyślić? No bo jest tak, oni poszli się na imprę i ja zostałam sama i mam już im zaklepać mieszkanie. Tu tam piętro wyżej chyba było coś wolnego. A pieniądze? Moi rodzice później przyjdą z pieniądzami. Dobrze. Narka. Do widzenia. Okej. Winda. I ciup. Na tym piętrze jest trochę ciemno. Ale tak, zamkniemy tu sobie. Wow, jakie pink. Cutie, luzowe. Jakie łóżko piękne. Po prostu mieszkanie z mojej bajki. Śniło mi się kiedyś. Okej. No to my robimy imprę i nie idziemy spać. Ja, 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 disco, disco. A co to puka? Chyba sprawdzę. Wow, wow, wow. Siema, wkurzona babka. Ups, co się stało? Kto? Kto? Jak ty śmiesz, dziecko? Krzyczysz! Śpię nad tobą, próbuję zasnąć.
Mamy prawie północ, jest 23. Elo! Dziecko, opanuj się! Starsi ludzie, to są starsi ludzie. Mało mnie to obchodzi. Bajo. Ale nie dałaś mi dokończyć. Nala. Ta dzisiejsza młodzież staruszce nie pomogą. Zasnąć nie umie, nie widać? No nie, słyszę to wszystko. A ja potrzebuję czegoś do spania. Ściągnę buty, to chyba wystarczy. Skarpetki. I buty. Jeszcze mokre mam ciuchy po tym basenie. Ale w to nie wnikajmy. Zaświecę sobie małą lampkę. I dobranoc. Kurczę, na tym łóżku nie umiem się położyć. Dobranoc. Twarde to łóżko. Nie wyspałam się. Skarpetki i buty. I chyba mogę wracać do mojej misji. Czyli Lilka sama w Los Angeles. Dobra, ale to już mniejsza z tym. Siup, siup, siup. Idziemy na miasto. Wow, wow. Wiem, to już byłam, ale odwiedzić to miejsce jeszcze raz. Skleję się tu. La, la, la. Dobrze. Piękny utwór. Nada się. Dobrze, koniec nagrania. Dobrze, no to ja sprawdzę wszystkie głośniki i zmontuję tą piosenkę. Nie, jeszcze ja! Okej. Dobra, przystawię się do mikrofonu. I zaśpiewajmy.
Czekolady dwie. Wypiłam całą kolę też. Ponieważ cię nie było, wciąż Dżemem dom. Obrazy poniszczyłam.
Dobra. No to dziękuję za udział, dziękuję za występ, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Moja płyta pewnie za niedługo się wyda, co nie? A teraz chodźmy do następnego miejsca. No wiem, no wiem, no wiem, tu też już byłam, ale tak. Z dala, sio, sio. Teraz będzie film o mnie. O Lilce, która ma swoją misję. Cykanko, cykanko, cykanko. Gdzie tu się przedstawiało te tła? Przedstawcie tło na jakieś ładniejsze. O, kotkowe jest ładne, jesienne. Teraz idziemy do stylistki, żeby mnie wystylowała. Teraz kolej na mnie. Jakąś fryzurkę, dlatego że na mnie się nie nakładają. Spray, który i tak mi nie pomaluje włosów. No i tak, przetrzyj mi twarz. Dziecko, co ty tu robisz? No, mam... Teraz ja mam sesję zdjęciową. Taką dziecięcą. Dobrze, to. Dobrze. Możesz już lecieć. Aki, bye. Pa. No kurde, skąd mam? Nie ma fajnych ubrań. Są, ale to takie dla tamtych. U, wachlarzyk różowy może być. Ty zmontujesz mój film, no nie? Okej. Staniemy sobie. I tak. Ty będziesz mnie nagrywała, albo nie. Ty tam siedź i będziesz obserwowała. Wszystko wychodzi zgodnie z planem. A więc tak. Kamera. Akcja! La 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 la. Jestem Lilka. La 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 la. Jestem Lilka. La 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 la. Jestem Lilka. La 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 la. Jestem Lilka. Wow, wow, wow.
I właśnie prowadzę swoją misję. Lilka sama w Los Angeles. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Kurczę, zmęczyłam się tu, bye. Mam nadzieję, że mój film za chwilę będzie w kinach. O, i tytuł ma być Lilka sama w Los Angeles. Albo nie, jestem Lilka, tak to brzmi lepiej. Jestem Lilka, no po prostu. Bądź coś. Miam, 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 miam. Okej. To co by tu jeszcze zrobić? A więc tak, dziewczynko, zrób mi ładne pazurki. Tak, polej mnie jeszcze tym fajnym szamponem. O, i wypsikaj mgiełką jakąś. Super. No i super. Odprężające wszystko jest. Ach. Dobra, nie no, znudziło mi się takie coś. Idziemy gdzieś indziej. A teraz jestem głodna, więc poproszę śniadanko. Burger XXL. Tak już się robi. Byle czym. O, to jak wygląda mój burger. O, super. To teraz czas, by go zjeść. 3, 2, 1. Yummy, yummy. Kurczę, żebym się tylko tym nie udusiła. Dobra. Ocena burgerka 10 na 10. Ale hajsu ci nie dam, bo mi szkoda. To gdzie by teraz iść? Usiądę sobie tutaj i się odplęzę. Ach, w ogóle jestem taka śpiąca. Lilka. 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 Co się stało? Zostawiliście mnie w Los Angeles? Jak to? Poleciałaś z nami. Ale jak to? Spałaś przez całą podróż, to aż dziwne. Ale dobrze, chodźmy już. Musimy jeszcze odebrać walizki. Okej, no to chodźmy. Mamo? Stop, czekaj. Co, czegoś zapomniałaś znowu? Nie, nie to, że czegoś zapomniałam, ale właśnie weszłam na YouTube i zobaczyłam zwiastun filmu. Jestem Lilka. I na zdjęciu jest, jakby to powiedzieć, Lilka.
Co? Czyli byłam w Los Angeles, czy nie byłam tam? Nagrywałam film o mnie, czy nie? To dziwna sprawa.